Jest cicha przystań pod gwiazdami, gdzie wiatr nie wieje ludziom w twarz. Do niej w marzeniach dopływamy, to jest port zakochany. Jest cicha przystań pod gwiazdami, tam każdy wejdzie chociaż raz. Bo gdy ten świat kochamy, on także miłość obudzi w nas. Powita nas przystani, gdzie się dla szczęścia zatrzymał czas. Witam Państwa tutaj z lewej strony. Teraz prawa strona i środeczek. I tutaj z przodu. Jest cicha przystań na tym świecie. W spojrzeniach, gestach, snach, pośród zwyczajnych dni dla Ciebie. A dla mnie ty. Znajdziesz mnie.
Człowiek zrozumiał swój los. Odpowiedź wiejący przez świat. Odpowiedź Wiejący przez świat, odpowie ci, bracie, tylko wiatr. Odpowie ci wiatr wiejący przez świat. I ty swą odpowiedź rzuć na wiatr.
Ale, mili Państwo, dobrze, teraz głos i głos to wszyscy wiemy. Ale ja myślę, że zanim pani Eleni podziękujemy, do Torunia nie ja tylko jeden raz. To wiadomo, że zawsze na antenie Radia Maria pani Eleni nieustannie gości. Ja kiedyś, jak zaczynałem pracę w radiu, to jeszcze nie wszystko mieliśmy wgrane w te komputery, na dyski twarde. Więc zawsze wychodziłem do studia z płytą. Pani Eleni. Tak było i tak jest. I ja mam prośbę w imieniu tych wszystkich, którzy tu są i którzy nas słuchają. Jeszcze o jedną piosenkę jakąś. Pani Eleni, może?
Jest tak dużo piosenek, że teraz nie wiem. Ale ja myślę, że zostańmy może w tym klimacie jeszcze. Może połączmy się z Jasną Górą. Dobra Matko i Królowo z Jasnej Góry.
Dobra Matko i Królowo z Jasnej Góry, z wdzięcznym sercem dziś ku Tobie wznoszę wzrok. Nie potrafię podziękować za Twe serce, którym wspierasz każdy czyn mój, każdy krok. Jesteś tuż obok mnie, jesteś ze mną. W rannej mgle, w słońcu dnia i w noc ciemną. Wspierasz mnie, chronisz mnie w Swych ramionach. Jesteś tuż obok mnie w każdy dzień. Gdy upadam, ty wyciągasz do mnie ręce. Gdy mi ciężko, ty oddalasz to, co złe. Twą obecność czuję zawsze, czuję wszędzie. Z Tobą, Matko, tak radosne serce me. Jesteś tuż obok mnie, jesteś ze mną. W rannej mgle, w słońcu dnia i w noc ciemną. Wspierasz mnie, chronisz mnie w swych ramionach. Jesteś tuż obok mnie w każdy dzień. Choćby chmury przysłoniły Cię, Maryjo, i zginęła gdzieś za nami Twoja twarz. Wiem, że serce Twe i oczy zawsze żyją. Wiem, że jesteś przy mnie blisko, wiem, że trwasz. Jesteś tuż obok mnie, jesteś ze mną. W rannej mgle, w słońcu dnia i w noc ciemną. Wspierasz mnie, chronisz mnie w swych ramionach. Jesteś tuż obok mnie w każdy dzień. Jesteś tuż obok mnie, jesteś ze mną. W rannej mgle, w słońcu dnia i w noc ciemną. Wspierasz mnie, chronisz mnie w swych ramionach. Jesteś tuż obok mnie w każdy dzień.
Wielkie brawa! Dziękujemy z Całego serca dziękujemy, dziękujemy, dziękujemy. Zaraz chwileczkę!
Bardzo dziękuję.
Ja mam jeszcze jedną sprawę, mogę załatwić? Kochana pani Eleni, czy możemy jeszcze prosić o jedną piosenkę? Przecież jak już pani przyjechała do Torunia, to po co mamy odtwarzać z płyty, z nagrania? Możemy?
Ja mam bardzo dużo piosenek, możemy do rana.
No przecież wiemy o tym.
No.
No to jeszcze co najmniej jedną.
Dobrze.
Dobrze.
No dobrze. Będzie tak radośnie. Alleluja, miłość trwa.